Cześć, witaj w dzisiejszym czytaniu. Nagrywam je z innej lokalizacji, więc będziesz mogła, będziesz mógł zobaczyć tutaj trochę parapetu za oknem, bo nagrywam na parapecie. I mam nadzieję, że wszystko będzie w porządku z obrazem i z dźwiękiem. I zaczynamy. Dzisiejsze czytanie jest pod tytułem Czy ta osoba, um, czy zobaczę się jeszcze z tą osobą w tym roku? Czyli czy ta osoba się skontaktuje, a może Ty się skontaktujesz z tą osobą jeszcze w tym roku. Więc do końca tego roku zostało może niecałe dwa tygodnie i może masz kogoś na myśli, jego, ją i zastanawiasz się, czy jeszcze uda Wam się zobaczyć. Może w święta, może po świętach um, z tą Twoją osobą, którą masz, masz na myśli. I zaczynamy. Wybierz sobie dzisiaj jeden z produktów spożywczych. Mamy mandarynkę, kasztana i marchewkę. I zaczynamy od mandarynki. Czy jeszcze się zobaczę z tą osobą w tym roku? Ok, wyskoczył od razu nasz kapłan. I za kapłanem szóstka mieczy i król monet. No więc te karty mówią mi, że są bardzo, bardzo duże szanse, że się zobaczycie lub że się skontaktujecie, dlatego że tutaj to czytanie też mówi o, o po prostu kontakcie jako takim. I co mi o tym mówi? Mamy szóstkę mieczy, która bardzo często mówi o, o przemieszczaniu się, o jakichś podróżach. Mamy króla, więc jeżeli myślisz sobie o nim, o mężczyźnie, no to tutaj ten mężczyzna wychodzi w kartach. Jeżeli jest to kobieta, to jeżeli Ty jesteś mężczyzną, to tutaj też ten mężczyzna się pokazuje jakby jako inicjatywa, więc wciąż tak. Jeżeli to są dwie kobiety, no to tutaj mamy, w tym wypadku ten mężczyzna będzie mówił o tym, że kobieta będzie zajęta z jakimś mężczyzną i wtedy to może być odpowiedź na nie. Jeżeli to kobieta pyta o kobietę. Jeżeli jesteś kobietą i pytasz o kobietę, to w tym wypadku odpowiedź może być na nie. Natomiast jeżeli jesteś kobietą pytającą o mężczyznę, to odpowiedź jest tak. Jeżeli jesteś mężczyzną pytającą o kobietę, to też odpowiedź jest nie. Czyli też ta kobieta jest zajęta z innym mężczyzną. Czyli, ale jeżeli pytasz o mężczyznę, to wtedy odpowiedź jest tak. Czyli tak, y, są wielkie szanse, że uda Wam się zobaczyć lub skontaktować w tym roku jeszcze, który kawałek tego roku pozostał. I mamy tutaj um, kapłana. Kapłan mówi o różnych zasadach, powinnościach, więc to mówi mi, że któreś z Was, albo on, albo Ty, albo ona, no ale już ustaliliśmy, że jeżeli to jest ona, to raczej się nie zobaczycie.
Ale jeżeli to jest on, to będziecie, któreś z Was znajdzie pretekst, pretekst do tego kontaktu. Czyli może musisz mu coś oddać, albo on Ci musi coś oddać, albo on Ci musi coś ważnego powiedzieć. Musicie się spotkać w jakimś ważnym, z jakiegoś ważnego powodu, w jakimś ważnym tak jakby temacie. I, no i to będzie coś w, w związku, ten pretekst będzie tak wyglądał, że po prostu no, musicie się spotkać, bo, um, bo macie sobie coś do przekazania, czy to rzecz, czy to jakieś słowa, czy to jakieś właśnie informacje. Więc tutaj wychodzi na to, że, że właśnie ten pretekst zostanie użyty. Czasami tak jest, że ktoś używa pretekstu, o muszę Ci oddać ten jakiś tam długopis, a Ty myślisz sobie, ale po co mi ten długopis, jest mi on nawet niepotrzebny. Ale wiadomo, że ta osoba użyła tego pretekstu tylko po to, żeby się z Tobą zobaczyć. No i okej, no nie, nie, nie powiedziała prosto z mostu. A może to Ty takiego pretekstu użyjesz, może to ty, to Ty masz ten czyjś długopis, w cudzysłowie, i, um, i chcesz oddać ten długopis jeszcze koniecznie przed końcem tego roku. Więc tutaj karty niekoniecznie mówią, kto zainicjuje ten kontakt, ale jeszcze zapytam kart, co będzie z tego spotkania? Czy to będzie spotkanie takie pozytywne, czy negatywne? Okej. Więc y, mamy tutaj jedną kartę bardzo pozytywną, czyli As Monet, i jedną kartę dosyć negatywną, czyli odwróconą, odwrócony sąd. To znaczy, że odwrócony sąd będzie świadczy o tym, że po Waszym spotkaniu, czy po Waszym kontakcie, bo, bo tutaj też przypominam, że to może być spotkanie, to może być kontakt, nie wiem, przez telefon, przez kamerkę. No jako, jako tako jest to też spotkanie, można stwierdzić. Więc ten sąd mówi o tym, że to spotkanie będzie, mm, będziesz wyciągała lub będziesz wyciągał wnioski z tego spotkania, które są niekoniecznie bardzo pozytywne, czyli będziesz osądzała czy osądzał to spotkanie w takim sensie, że no, nie wiem, ta osoba się zmieniła, albo ta osoba się dziwnie zachowuje, albo ta osoba mi działa na nerwy. Będzie jakiś negatywny osąd lub też ten negatywny osąd będzie ze strony tej osoby, czyli ta osoba Cię spotka i Cię będzie osądzała, czyli o co zrobiłaś ze swoimi włosami, przytyłaś trzy kilo, takie różne negatywne w Twoim mniemaniu i w Twoich uszach osądy będziesz mogła czy mógł usłyszeć lub też, nie wiem, nic już między nami nie ma, albo po coś ze mną kontaktujesz. No najróżniejsze osądy, ale coś, coś w, w okolicach negatywnego osądu. Ale mamy asa monet, który z kolei mówi o pozytywnym e, jakimś takim rozwoju wypadków, czyli wbrew pozorom, nawet pomimo tego negatywnego sądu, e, jest tutaj też coś pozytywnego w, w tym wszystkim, czyli po prostu e, na przykład ta osoba jakoś negatywnie skrytykowała Twoją osobę, ale chce się jeszcze raz zobaczyć, na przykład. Albo Ty skrytykowałaś negatywnie tę osobę, że o, co się, co się stało z tą osobą, co się z nim stało, on się zmienił, ale i tak go chcesz jeszcze raz zobaczyć. Więc ten, ta moneta tutaj świadczy o tym, że pomimo tego, że nie jest wszystko <laughs> ok, to i tak możliwe, że będzie jakaś kontynuacja tego spotkania. No i to tyle. Dzięki. Przechodzimy do kasztana. Ok, i grupa kasztana. Czy zobaczycie się w tym roku? Czy jeszcze zobaczę tę osobę? Czy ta osoba się ze mną skontaktuje lub czy ja się skontaktuję z tą osobą? Więc tutaj zakładamy absolutnie wszystkie możliwe scenariusze. Ale że zaistnieje jakiś kontakt, nawet mailowy, nawet jakieś zapytanie się o coś mailowe albo es em esowe, no aż do spotkania, ale zostawiam otwarte to, no bo w dzisiejszych czasach ludzie są w różnych stronach świata, więc zobaczymy, czy jakikolwiek kontakt między Wami będzie, a może się zobaczycie. No więc tasuję karty dla Ciebie, dla grupy kasztana i zaczynamy. Ok, więc pojawia się tutaj um, król. Ten król mówi mi o tym, że jeżeli pytamy o mężczyznę, czyli jeżeli kobieta pyta, jeżeli jesteś kobietą, pytasz o mężczyznę, to odpowiedź jest pozytywna, że tak, będzie kontakt. Jeżeli jesteś mężczyzną i pytasz o mężczyznę, to tak, będzie kontakt. Natomiast jeżeli jesteś mężczyzną i pytasz o kobietę, to nie, to odpowiedź brzmi nie. Jeżeli jesteś kobietą i pytasz o kobietę, to też odpowiedź brzmi nie, dlatego że ukazuje się tutaj mężczyzna, czyli że ten kontakt będzie nawiązany z mężczyzną. Więc jeżeli tutaj pytasz w tym wypadku o mężczyznę, to odpowiedź brzmi tak. Jeżeli pytasz o kobietę, no to odpowiedź brzmi nie. I będę kontynuowała to czytanie tak, jakbyś pytała czy pytał o mężczyznę.
Więc mamy tutaj karty dosyć podchwytliwe, dlatego że mamy siódemkę mieczy i głupca, co mówi mi o tym, że bardzo możliwe, że dojdzie do takiego spotkania, ale intencja tej osoby lub Twoja intencja, czyli czyjaś intencja, jest niekoniecznie czysta. To znaczy, na przykład, przykładowy scenariusz, spotykasz się z tą osobą, ale ta osoba chce tylko jakiegoś kontaktu intymnego i wcale nie chce czegoś naprawić, i wcale nie chce związku, i wcale nie chce z Tobą być, tylko po prostu się poczuła samotna i chce, że tak powiem, żeby ktoś wskoczył jej do łóżka, mówiąc brutalnie. E, można jeszcze powiedzieć bardziej brutalnie, <laughs> ale załóżmy, że pozostawię średnio brutalnie, czyli ta osoba chce, żeby ktoś jej wskoczył do łóżka, więc to jest bardzo możliwy scenariusz w tym wypadku. Kolejny możliwy scenariusz to jest taki, że ta osoba czegoś potrzebuje. Pieniędzy, uwagi, rady, żeby jej coś załatwić, czyli ten nasz mężczyzna, o którym mówimy, i będzie się kontaktował, bo coś chce. I tutaj mamy dwie karty, które o tym, jakby, które to potwierdzają, czyli pierwsza mamy siódemkę mieczy, e, czyli osoba coś chce wziąć od nas, od Ciebie. I mamy głupca, czyli osoba mm, chce Ciebie tak no zmanipulować, chce zawoalować prawdę, zawoalować fakty, tak żeby było na jej, tak żeby jej się udało to, co sobie planuje, czyli właśnie na przykład coś od Ciebie wziąć, coś uzyskać, jakiś rezultat konkretny uzyskać. Więc podsumowując, mamy, mamy potencjalne spotkanie, ale to spotkanie ma pretekst. Pretekst jest taki, że ta osoba czegoś potrzebuje, czegoś konkretnego chce uzyskać. E, natomiast czy jest opcja, że to Ty się skontaktujesz? Jest taka opcja i tutaj wtedy ten powód jest bardzo podobny, czyli to Ty chcesz coś uzyskać, to Ty masz jakiś pretekst do kontaktu, nie ta osoba. Więc jeżeli to Tobie chodzi o po głowie mm, kontakt, skontaktowanie się, to pytanie, czy Ty masz jakiś bardzo konkretny plan i pretekst i kontekst, dlaczego byś się miała czy miał skontaktować? No na przykład Ty jesteś samotna, samotny i wcale niekoniecznie ta osoba jest Twoim priorytetem, ale po prostu nie jesteś w stanie, czy nie, nie jesteś w stanie z, zdzierżyć samotności i chcesz sobie tylko tę oso- tą osobą zatkać dziurę i pustkę. To jest pierwszy, pierwsza opcja kontekstowa. Druga opcja, chcesz coś, pomoc w przeprowadzce, pieniądze, chcesz, żeby ktoś Ci postawił kolację. No najróżniejsze, to są tylko takie moje małe podpowiedzi, ale wiadomo, o co chodzi. Czyli ten kontakt zostanie nawiązany, ale Będzie taki, no, ktoś coś chce. I jeszcze położę dwie karty, mianowicie jaki będzie rezultat tego kontaktu, czy to będzie negatywne, czy to będzie pozytywne. I mamy, mamy dwie karty, które świadczą o negatywnym rezultacie. Mianowicie mamy dwójkę buław i mamy ósemkę kielichów. I karty te mówią, że po prostu jak tylko się zobaczycie, to ktoś z Was albo obydwoje wyczujecie, że to wcale nie jest naturalne, że to wcale nie jest takie, jakie by mogło być, wcale to nie jest takie właśnie bezkontekstowe i któreś z Was w ósemce mm, kielichów będzie chciało po prostu zawinąć się i zniknąć z tego spotkania, wyparować, dlatego że będzie któreś z Was miało poczucie, że po prostu no po co w ogóle do tego spotkania doszło, po co w ogóle doszło do tej wymiany, nie wiem, wiadomości, to nic nam nie daje i tylko ktoś się czuje wykorzystany. Jedna z partii się czuje wykorzystana lub obydwie strony czują się wykorzystane. No i dwójka buław jeszcze mówi o tym, że nie ma tutaj perspektywy i że Wy to czujecie, albo przynajmniej jedno z Was to czuje. I to tyle. Więc tutaj podsumowując, dojdzie do jakiegoś kontaktu, aczkolwiek będzie to nie za przyjemny kontakt. I ostatnia grupa, mianowicie marchewka. Jeżeli ktoś wybrał marchewkę, no to zobaczymy. Tasuję dla Ciebie kartę. Karty. Tasujemy. I zaczynamy. Czy dojdzie do jakiegoś kontaktu, czy dojdzie do spotkania, czy dojdzie do wymiany między Wami y, jakichś słów. Zaczynamy to czytanie. Okej, bardzo ciekawe karty. Jak to można zinterpretować? Mamy królową monet, mamy koło fortuny i mamy księżyc. To znaczy królowa monet e, to jest kobieta. I teraz tak, dam tutaj dwa scenariusze. Więc jeżeli osoba, o którą pytasz, jest kobietą oraz jeżeli osoba, o którą pytasz, jest mężczyzną. Jeżeli osoba, o którą pytasz, jest kobietą, zacznie, zaczniemy od tego, to spotkasz się z tą kobietą, ale przebieg tego spotkania będzie niesatysfakcjonujący, w jakimś sensie negatywny, w jakimś sensie będzie sprawiał Ci zawód. Więc spotkasz się z tą kobietą, ale zobaczysz tę jakby to takie ciemniejsze oblicze tej osoby e, i poczujesz się niekomfortowo.
E, oraz mamy księżyc odwrócony, czyli po prostu coś będzie zawoalowanego, tak jakby ta osoba coś chciała, tak jakby ta osoba Ci nie mówiła prawdy, tak jakby ta osoba Cię w jakimś sensie oszukiwała. Więc tutaj mamy scenariusz z kobietą. Następnie przechodzimy do scenariusza z mężczyzną. Jeżeli jest mężczyzna, o kogo pytasz, to wtedy odpowiedź jest negatywna. Nie, nie spotkasz się, dlatego że jest kobieta, która zajmuje mu czas. Jest kobieta, która utrudnia kontakt, która nie, nie doprowadzi do tego kontaktu. Jest jakaś kobieta w jego orbicie, jest jakaś kobieta przy nim, czy to jest matka, czy to jest żona, czy to jest córka, czy to jest kochanka, czy ktokolwiek. Nie zobaczysz się z tym mężczyzną, nie dojdzie do kontaktu, dlatego że teraz w tym czasie przedświątecznym, świątecznym, poświątecznym ta osoba, ten mężczyzna będzie bardzo zajęty z inną kobietą. I te dwie kolejne karty w Twoim przypadku, jeżeli pytamy tutaj o mężczyznę, wiążą się z tym, że po pierwsze mm, mogą miotać Tobą bardzo, bardzo zróżnicowane emocje, czyli z jednej strony chcesz to zrozumieć, że to są święta, że ta osoba jest zajęta z kimś tam, z drugiej strony myślisz sobie, że to już jest koniec, po prostu ta osoba nie ma na, nawet trochę dla mnie czasu, albo jeżeli znajdzie jakiś czas, to to jest dosłownie, nie wiem, sekunda w kontakcie, totalnie niesatysfakcjonujący, tak jakby go w ogóle nie było. No i mamy księżyc, czyli wchodzą tutaj w grę też jakieś kłamstwa, jakieś zawoalowania albo jakieś zatajania prawdy, czyli po prostu nawet jak zapytasz tą osobę, co robi przez święta albo co robi teraz, to ta osoba albo Ci nie odpisze, albo Ci odpisze coś, co nie jest prawdą, więc nawet jeżeli będziesz się pytała tej osoby, o co chodzi, co się dzieje, co ta osoba robi, jakie ma plany, to ta osoba nie podzieli się z Tobą całkowitą prawdą, no bo nie chce, nie może, nie umie. Natomiast jeżeli ta osoba, no, no tutaj już mamy odpowiedź, że nie wyjdzie z kontaktem, tak? Ale jeżeli gdzieś tam ten kontakt będzie jakiś taki, jeżeli jesteście regularnie w kontakcie, to, to ten kontakt będzie też zakłamany. Albo go w ogóle nie będzie. Więc do spotkania nie dojdzie. Jeżeli, a jeżeli natomiast pytałeś o kobietę, to do spotkania może dojść, więc postawię jeszcze kartę o spotkaniu z kobietą. Co z tego będzie? E, Okej. I postawię jeszcze kartę na temat spotkania z mężczyzną, do którego nie dojdzie. I karta będzie jedna, czy dojdzie po nowym roku. Dobra, więc mamy tak. Jeżeli chodzi o spotkanie z kobietą, to ta kobieta będzie bardzo mm, wrażliwa, bardzo dramatyczna, więc to spotkanie będzie takie e, no takie bardzo roztrzęsione, więc niekoniecznie też będzie Ci się to podobało, bo tutaj widzę właśnie dużo emocji i wręcz za dużo tych emocji. No i mamy dziesiątkę mieczy odwróconą, która mówi o tym, że wow, że, że będzie tyle emocji, że po prostu ktoś może skończyć, wyjść z tego spotkania z płaczem. Natomiast jeżeli mówimy o braku spotkania z mężczyzną i zapytałam kart, czy to spotkanie będzie jakoś szybko po nowym roku, a karty mówią, no nie, nie licz na to spotkanie bardzo szybko. Ta osoba jest bardzo zajęta, ma dużo osób jeszcze do obdarowania swoim czasem, jest właśnie ma, no, ma dużo na głowie, czy to są sprawy finansowe, zawodowe, czy też rodzinne, czy jakieś inne randkowe. I nie licz na to, że ta osoba zaraz po prostu pierwszego się do Ciebie odezwie, bo jest zajęta. No i tyle. I nie priorytetyzuje kontaktu z Tobą. Przykro mi, ale tak tutaj karty pokazują. I dzięki. Już niedługo nowy rok. Widzimy się i pa pa.